Ponieważ mam lucernę.
I nie jadły.
Nie.
No to syp dla wieczorem. Wiesz, zobacz, jedzenie jest wyjadane, więc to nie jest, że jest za mało, tylko mają... O, proszę.
No mówi.
No robi to. Mówię, że to ćpun.
To jest Miralka.
Ona się
Nie, no po prostu wokół niej zawsze
Tak, tak.
śpie.
będzie siedzieć, jak będzie coś jeść.
Mm. Ona sobie je.
Mhm.
No to będzie sobie zawracać głowę głupotami.
Tak.
Już ona widzi, ale co wykorzystuje czas na jedzenie, na kostkę. Ona będzie to, o. Masz rację, Miralko. Trzeba się dożywić. Tak.
Tak.
Ja właśnie zazwyczaj go na górę, bo ona idzie jeść.
Mm.
<laughs> Nie wiem, jakaś taka dziwna zależność w sumie.
No zwiedza, no ona telewizję ogląda.
Bo albo idzie do kostki, albo idzie, no popcorn sobie załatwia.
No bo ona telewizję ogląda. No ona, a, a jak my oglądamy coś, to, to, to nie jemy?
I zajada, zajada popcorn.
Też jemy. No więc ona sobie teraz ma przekąskę.
No faktycznie, no za każdym razem jak ona ten, to ona szła jej.
Mhm.
Jakieś takie.
Ciekawe, czy ją podgryzie teraz.
No właśnie to patrzę cały czas kątem oka.
A podgryzają?
No wtedy, co patrzyliśmy, co Łukasz był, to przecież ją podgryzł tutaj,
Mhm.
Raz mi się zdarzyło.
tak podszczypnął raz, no.
No właśnie się raz tylko zdarzyło, ja się zastanawiałam, czy Czyli to nie jest ogólnie normalne.
Tak, nigdy nie widzieliśmy, nie. Dlatego też byłam zaskoczona. Mm-mm, mm-mm.
Okej. Nie, ogólnie tak nie.
Znaczy, goryle tak potrafią robić i on no, tak nigdy nie robił, no raz tak się...
Mhm. Tylko u niego nie jest normalne. Ale nie, wczoraj robiłam z sześć razy polował i ani razu nie było takiego, że powiem, może przez przypadek albo coś takiego.
No nic, no. No właśnie dlatego byłam zaskoczona.
No jest też nic nie będzie.
No teraz <laughs> ręką, aż ją, żeby na nią nie... Tak, Azizi, odpocznij sobie, zjedz lucernę. Białeczko sobie zostaw.
Ale czołowa biedny.
O.
No się głowa.
O, ciężkie życie my, tak? No głowę trzeba na niej oprzeć, no bo nawet nami się nie trzyma.
Ale się zmęczył.
Och, biedny Azulku. No, tak. O, i Miralka tak.
Ale sobie.
Zje patrzę, o, ty jesz. Och, Azulku, Azulku. Ciężkie to życie twoje. Szczęście, że tylko masz jedną samicę, która cię męczy.
Hmm. Jakbym pięć takich w ogóle samic, to bym miał dwie.
A później będzie miał, a później jeszcze jak będzie miał młode i,
Nie pozbierałby się chłop.
O jest.
i będzie to.
Grupa samic dobiera do samca.
To zależy od teraz, od samego, od,
Ja się liczba.
I tak logicznie rzecz biorąc, minimum trzy samice powinny być, nie?
no tak się teraz zakłada, dlatego że nie ma samic dla, dla tylu samców.
Mhm.
Dlatego minimum, które przewidziano, taki, żeby dobrostan zachować, to są trzy samice, tak?
Aha, czyli jest za mało samic w porównaniu do samców.
Tak, tak.
Okej.